Bezpieczna Polska. Jak przygotować dom? Twój dom może stać się bezpiecznym schronieniem, jeśli odpowiednio go przygotujesz. Przygotuj koce, ręczniki i taśmy do uszczelniania okien i drzwi. Oznacz miejsca odcięcia gazu, prądu i wody oraz przećwicz z domownikami, jak to zrobić. Wyposaż dom w gaśnicę, koc gaśniczy oraz czujki dymu, czadu i gazu. Przygotuj się na przerwy w dostawach wody, prądu i gazu, a także na brak telefonu i internetu. Zapasy energii na trzy dni to minimum. Usuń z korytarzy i klatek schodowych zbędne przedmioty. Zachowaj spokój. Odpowiednio przygotowany dom zwiększy Twoje bezpieczeństwo.
Czuję twoją aurę, rezonują
Największe polskie przeboje.
Jak ja dawno tej piosenki nie słyszałam, wow.
Oprócz błękitnego nieba.
I nagłe pytanie, znasz ten tekst?
Że z tej piosenki kojarzę tylko papa.
Jakoś tak machinalnie to zaśpiewałem, nie zastanawiając się bardzo nad tym tekstem.
Tak, tak to leciało.
Dziś o szesnastej piętnaście w Dwójce.
Tak to leciało, tak, tak, tak.
Oh yeah!
Święta w najpiękniejszych rytmach.
W ten piękny, świąteczny wieczór będzie królował jazz, który od lat nierozerwalnie łączy się z atmosferą świąt Bożego Narodzenia.
Kuba Badach i przyjaciele rozgrzeją nasze serca.
To chyba jeden z najlepszych prezentów gwiazdkowych, jakie mogłem sobie wymarzyć.
Jazzy Christmas w drugi dzień świąt o dwudziestej w Dwójce.
Świat dzieci powinien być światem równych szans. Wiele z nich nie ma wystarczającego wsparcia, by żyć godnie i spełniać marzenia. Jest jednak jeden dzień w roku, w którym każdy z nas, nie wychodząc z domu, może rozjaśnić ich codzienność i dać nadzieję. Już dwudziestego piątego grudnia o dwudziestej nadamy specjalny blok reklamowy, z którego cały dochód trafi do potrzebujących. Włącz T V P jeden i oglądaj Reklama Dzieciom. Twój drobny gest oznacza wielką pomoc.